Pozdro mordeczki, z tej strony Młody Off. Witam was w niecodziennym formacie, bo dziś zamiast muzyki zagramy w World of Tanks, gdzie koło fortuny zadecyduje, jak dużo obrażeń w bitwie będę musiał zadać i na jakim tierze. Mam nadzieję, że taki format się sprawdzi i że będziemy się spotykać na filmach. Witam was już w moim garażu. I tak jak mówiłem, zamiast jakichś fajnych dziesiątych tierów, <coughs> będziemy musieli zagrać pierwszym. E, więc powiem wam tak. Myślałem, którym czołgiem będzie to zrobić e, najlepiej. I powiem wam szczerze, każdym będzie w kurwie ciężko. Kurwa, składujemy sobie amunicję, no możemy spróbować odłamkowo burzącymi, które zadają uszk- no, troszkę uszkodzeń więcej. Zrobimy sobie takie kurwa ammo. Będziemy próbować tym i tym. No to są pierwsze tiery, więc tu będzie naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Liczyć się tylko na mojego skilla. Macie tutaj pewnie wyświetlone. dwa tysiące uszkodzeń musimy zrobić tym czołgiem. Dam sobie potem jeszcze drugą próbę, jeszcze raz zakręcimy kołem fortuny. Yy, go. Wylosowało nam mapę Liqueville. Kurwa, sama ilość tych czołgów mówi mi to, że to się po prostu kurwa nie uda. Ale zobaczymy chociażby, jak bardzo, jak bardzo kurwa zrobię go za mało, nie? Więc będziecie mogli mnie wyzwać w komentarzach, a jak nie zrobię tych dwóch wyzwań dzisiaj, w sensie, mówmy się tak, że jak nie wykonam dwóch zadań z dwóch, to wybierzecie mi karę i ja po prostu nagram, jak ją wykonuję. E, dobrze, ja powiem wam szczerze, że pojechałbym na przepychacz, light traktor. Ja nie mogę tego pierdolić, bo nie daję sobie więcej szans, daję sobie więcej szans, no wyje, wylosowałem najgorzej jak mogłem. Pierwszy tier. No losowanie się mi nie, nie trzyma, no nie? Patrzcie to. Już mam żarówkę. Ty, te odłamkowo burzące zaraz mogą być... A to jest jakiś gracz, który ogarnia. Ogólnie tutaj jest więcej czołgów. Tu patrzcie, coś wiedzie. Co jest? Zabiłem na razie sto osiemdziesiąt osiem damage'a i już straciłem prawie całe życie. Ja pierdolę. Nie no, ja po prostu nie. Nie no nie. Ja po prostu kurwa się nie nadaję. Patrz to. Kurwa, to odłamkowo burzące jednak nie są takim mądrym pomysłem. Mm, kurwa. Ja pierdolę. Skupimy. Skupimy działko? Nie, no to jest tak niecelne. Wiecie co, ja sobie odpuszczę to odłamkowo burzące. Choć to jest jakiś błąd.
Bo on w ogóle we mnie... Nie no, po siedemnaście damage'a zadaje. To się kompletnie nie opłacało strzelać tych odłamków burzących. <laughs> Myślałem, że te czołgi są bardziej papierowe. O nie. dwieście osiem. Kurwa. Jeszcze dziesięć razy tyle. Ale tu nawet nie chodzi, żeby ich zabijać, kurwa. Jeszcze my przegrywamy. <clears throat> Wystarczy, że ten czołg na mnie wyjedzie. Tego leś traktora boję się zabijać, bo on jest dobry ten gracz. Jestem pewny, że on będzie pierwszy. Stosunkowo. Kurwa.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
No już wynik. Wynik pierwszego. Pierwszej bitwy znacie. Dlatego widzimy się znowu przy kole losowania. Kole fortu-, fortuny, nie losowania. Jestem znowu przy kole fortuny. Teraz mam wyjebane, nie zamykam oczu. Dziesiąty tier. No tutaj, no powiem wam szczerze, jest, jest płomyk nadziei. A teraz ile obrażeń musimy zrobić? Znowu dwa tysiące. No to cóż, wracamy do gry i do zrobienia dwa tysiące damage'a. Mi się wydaje, że to będzie półka z masłem i ta sama mapa. jedenaste tiery, dwie godziny w teamie. Pojadę tym razem do miasta. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Trzymajcie za mnie kciuki. Niestety go tam nie było. Chciałem trafić na oślep, bo ja wam nie mówiłem, ile ten czołg damage robi na strzał. Gracze tej gry doskonale wiedzą, ale ja wam mówić nie będę. Przekonacie się dopiero, jak uda mi się w jakiegoś pieruna trafić. Tutaj widzieliście to? <clears throat> Ostrzał artyleryjski dwa. Baboki napierdala już we mnie, bo widzę, jaka gruba, tłusta świnia jedzie. Naprawdę ja muszę się też przyzwyczaić do nagrywania filmów, bo bardzo dawno ich nie nagrywałem. Eee, I w sumie tyle. Więc jeśli gadam jakieś głupoty, albo przynudzam gadką, to piszcie. Chętnie poczytam konstruktywną opinię. Teraz się skupiam. Niby nikogo w mieście jeszcze nie ma. <clears throat> Patton M czterdzieści osiem. Powoli, bo nie chcę... Nie chcę zjebać tej bitwy. Bo to sobie nadzieja, że mógł powiedzieć, że ten challenge wykonałem choć w połowie. Ktoś mnie wykrył. Mi się wydaje, że to był ten E B R. Ale tam widzę... Nie no, tu przestrzału nie ma. Ale stąd już przestrzał będzie. Boję się, że zaraz tu jakiś czołg wyjedzie. Żeby to mądrze rozegrać.
O nie, odsuń się. No kurwa. Nie no, zaraz napierdolę tę osobę, nie? Kurwa, oczywiście w grze, ale... Nie no, kurwa. A mogłem... Nie no, kurwa, no... Naprawdę, naprawdę do chuja. <clears throat> Naprawdę spierdoliłem okazję na taki piękny strzał. Naprawdę to była piękna szansa. Ale oczywiście... Nie, nie będę mu dawać znaku, że mu pomogę. Niech wypierdala tym patonem pierdalanym. Szybciej z tą lodziarnią, ty szmulu jebany. Nie no, ale naprawdę mi tak ciśnienie podniósł. Zasłonił mi swoją tłustą wieżą cały, cały widok. Ale ogólnie powiem wam, że dość daleko pojechaliśmy, a tu jeszcze żadnych czołgów wroga nie spotkałem. Skorzystam. Okazja. Siadło tysiąc dwieście. Ale musimy... No i koniec, kurwa, challenge'u.
Wieczór, kurwa. O! No i koniec. No i koniec challenge'u.
No i koniec, kurwa, challenge'u. Nawet rozjebałem koszyk akustyczny. Fajnie. Czekam na karę. Ja nawet, kurwa, nie żartuję.